Przede wszystkim to, że pisząc robię to, co kocham. Spełniam się zawodowo, spełniam swoje marzenia. Pisanie sprawia mi wielką frajdę, przyjemność. Lubię ten moment, kiedy stawia się ostatnią kropkę w tekście. Nie tylko w epilogu, ale choćby w poszczególnym rozdziale. To uczucie, kiedy kończymy rozdział i wiemy, że my to napisaliśmy. Lubię... Najbardziej oczywiście to, gdy już dostanę swoją książkę w wersji papierowej, gdy mogę ją chwycić do ręki i mogę sobie pomyśleć, że o, to jest moja książka, ja to napisałam, to jest moje literackie dziecko. W pisaniu ja publikuję swoje teksty na Wattpadzie, zanim zostaną wydane. Bardzo lubię pisać na Wattpadzie i ogólnie mieć kontakt z wszystkimi tam czytelnikami. Jest tam taka opcja, że można komentować nawet poszczególne fragmenty w tekście, bądź nawet dialog bohaterów. I lubię po prostu czytać te wszystkie komentarze od czytelników i widzieć, jakie są ich reakcje na dany fragment, bądź na daną rozmowę bohaterów. To jest naprawdę fajne uczucie. Czego nie lubię? Może jedynie tego, że pisanie książki tak strasznie długo trwa, że jest takie czasochłonne, bo jednak napisanie całej książki nie jest takie hop-siup. Fajnie byłoby, gdyby od razu dało się przelać całą naszą wyobraźnię i naszą fabułę tak już od razu na laptopa. A to jednak takie pisanie długo trwa, miesiącami, tygodniami, niekiedy latami. Co jeszcze nie lubię? Właściwie chyba nic. O, może jedynie to, że od długiego siedzenia nad laptopem często bolą mnie plecy i oczy. Ale to już chyba swoje lata mam. Zdecydowanie romanse. Głównie to czytam, ale czasem też sięgnę po książki z elementami fantasy, typu Czerwona Królowa, Saga Zmierzch o wampirach, albo Harry Potter, tak, uwielbiam Harry'ego Pottera. Przeczytałam wszystkie części po kilka razy.
I głównie też piszę romanse, ale mam pewien pomysł, by napisać może kiedyś książkę coś o aniołach, demonach albo o bohaterach z nadprzyrodzonymi zdolnościami. Może coś typu tej bajki Czarodziejki Witch. Tak, coś w tym stylu. Może kiedyś się odważę. Z muzyki, z filmów, seriali, z innych książek, ale to rzadko. Zazwyczaj mam tak, że wena po prostu sama mnie atakuje znienacka i ja nagle mam przed oczami obrazy danej sceny albo po prostu nagle wpada mi do głowy pomysł na fabułę do nowej książki. Szybko to wtedy zapisuję, żeby mi nie uciekło, dlatego właśnie mam dużo notatek w telefonie z jakimiś dziwnymi tekstami, albo po prostu zapisuję to w jakimś zeszycie, na kartce. Tylko z tym to już jest problem, bo mam bardzo brzydki charakter pisma i po prostu potem, no czasami się nie potrafię odczytać. Na pewno nigdy się nie poddawać, pisać, pisać i pisać. Nawet jeśli myślimy, że nasz tekst jest beznadziejny, a nasz styl pisania nijaki, okropny, to i tak mamy pisać, bo jeśli sprawia nam to przyjemność, to nic nie stoi na przeszkodzie, by tego nie robić. Warto też publikować swoje teksty na Wattpadzie. Ja sama tam zaczynałam, jak zresztą większość autorów polskich. Możemy tam się przekonać, jak inni reagują na nasze teksty, jak odbierają właśnie nasz styl pisania. Możemy zyskać dzięki temu czytelników, a Wattpad też dużo pomaga w dalszym etapie wydawania książki, bo jednak wydawnictwa zwracają uwagę na to, czy mamy czytelników i czy ktoś już czytał nasze teksty i czy komuś to się podoba. Moja rada też taka, by nie zrażać się negatywnymi opiniami. Konstruktywna krytyka, ok, przyjmujemy na klatę, poprawiamy swój styl pisania i piszemy dalej, ale jakichś hejterów i ludzi, którzy nas obrażają i nasze teksty olewamy, bo niestety żyjemy w takich czasach, gdzie teraz hejt i obrażanie jest w modzie. No, więc to olewamy.
To jest bardzo trudne pytanie. Ja przeczytałam wszystkie lektury. Wszystkie, naprawdę. I chyba nie będę w stanie wybrać jednej, przykro mi, no nie dam rady. Ale z tego, co na pewno zapadło mi w pamięć, to z tych młodszych lat Balladyna, książki Małgorzaty Musierewicz, ale już nie pamiętam tytułów, bo oczywiście przeczytałam wszystkie, ale no. Zawsze byłam i dalej jestem zafascynowana mitami greckimi. Co jeszcze? Opowieści z Narni. Miałam taką lekturę, tak. I to dwie części. W pustyni i w puszczy na pewno. A z tych późniejszych lektur Romeo i Julia, Cierpienia młodego Wertera, Zbrodnia i kara. Wystarczy. Na pewno nie historia, bo ja do dat to ulubionym przedmiotem język polski. No, od zawsze lubiłam pisać i czytać. Uwielbiam czytać książki i tak, jedna z moich bohaterek jest takim molem książkowym jak ja, a dokładnie Larisa w książce o tytule Udowodnię ci. Tak, to ta <laughs> książka. A oprócz pisania, ostatnio bardzo polubiłam się z programem Canva. Potrafię tygodniami siedzieć w tym programie i tworzyć grafiki. Naprawdę. Jara mnie to. Co zresztą te moje grafiki możecie zobaczyć na moich stronach autorskich, bo praktycznie cały czas wszystko tam dodaję. Gdybym była youtuberką, to właśnie tutaj pojawiłoby się logo mojej strony autorskiej, ale że nie jestem youtuberką, ani moje strony autorskie nie mają swojego logo, no to polecam Kamila Mikołajczyk, strona autorska, jestem na Instagramie, na Facebooku. <laughs> Bez różnicy, przynajmniej dla mnie. Napisałam powieść obsadzoną w Polsce, ale też i kilka za granicą.
Problem jest w tym, znaczy może nie problem, ale jednak więcej imion ładniejszych jest tych zagranicznych niż polskich, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, czy tak tylko ja mam, ale po prostu niektóre polskie imiona źle nam się kojarzą, bo znamy na przykład jakąś osobę o tym imieniu i już nie lubimy tego imienia. I na przykład nie nazwę swojego bohatera Grzegorzem albo Katarzyną, bo znam taką Kasię i takiego Grzesia, których nie lubię. Bez urazy dla Grzesiów i Kasi. Aktualnie nie, ale dawniej, jeszcze jak chodziłam do szkoły i zanim zajęłam się pisaniem na poważnie, to zawsze brałam udział w tego typu konkursach. Często właśnie w takich konkursach można sprawdzić swoje siły, zobaczyć, jak odbierają czytelnicy właśnie nasz tekst, czy im się podoba. I dla niektórych, co może być bardziej motywujące, za udział w takich konkursach i za wygraną są nagrody. Choćby książka albo jakieś innego typu gadżety. Pamiętam, że często w internecie albo w gazetach typu Bravo, Popcorn, tego typu, często były właśnie takie konkursy literackie i tam właśnie można było zdobyć różne nagrody. Fajne to było. Polecam.